Witam, pozdrawiam. Dzisiaj na prośbę jednego widza yy, zaprezentuję wszystkie moje stonki. Wszystkie moje stonki. Tutaj mamy na przykład yy, wydawnictwo Sklej Model P K P Energetyka. Oczywiście ja mam wszystkie stonki kartonowe, wersja jeżdżąca, ale bez napędu. Dlatego, że pod nie ciężko zdobyć jakiś, jakąś lokomotywę z napędem. Pasowałoby B R dwieście dziesięć albo V sto, ale to lokomotywy są za drogie, żeby kupić jako na bazę i szkoda na to kasy. Dlatego u mnie też jeżdżą po prostu sobie yy, wersja jeżdżąca i mogą być doczepiane do innych lokomotyw, tak jak tutaj w przypadku tego Gagarina. Także pierwsza lokomotywa, może na innej pokażę, bo tu już mam przygotowane. Jest wersja jeżdżąca, ale bez napędu, ale z innymi lokomotywami może jechać. jechać. No i tak jest moja pierwsza stonka P K P Energetyka. Tutaj wam pokażę stonkę, którą już odstawiłem, już się nią nie bawię. Też wersja jeżdżąca. Taka, tylko że ona mi wyszła w skali zamiast jeden osiemdziesiąt siedem, to skala tak jeden dziewięćdziesiąt, jest ciutkę krótsza, niższa i węższa, ale po prostu to jest wydruk z plików. Chciałem mieć stonkę, to i sobie wydrukowałem. Znaczy jeden, jeden ze znajomych mi wysłał właśnie pliki różnych stonek. Wybrałem sobie tą do sklejenia jedną. No ale ona jest wersja jeżdżąca, też bez silnika, ale wyszło mi ciutkę za mała, nie? To, że ona będzie miała raczej skala jeden dziewięćdziesiąt, też model kartonowy. Jedynie tutaj mam, tylko włączę do prądu, stonkę z napędem. To jest stonka, którą kupiłem od kolegi Przemka Despera S M czterdzieści dwa dziewięćset dwadzieścia sześć. To jest jedyna z napędem, ale tutaj nie będę prezentował z wagonami, bo to wróci sobie do garażu. Tu jest garaż. O, Kolejna stonka to jest P K P Cargo. Ja po prostu między tym czar-, na te, te podwozie w ogóle, co tu jest, to jest przyklejone na cienką pleksji, bardzo cienką. Potem tą pleksji, yy, przykleiłem z tym podwoziem do tego górnego, to jeszcze to jest do tej górnej części, bo to właśnie było tak do sklejenia, yy, podwozie kartonowe wkleić właśnie pod tę część, ale ja tutaj mam sklejkę, nie? Bo to przykleiłem do sklejki i potem wiedziałem, jak wyciąć to podwozie. Potem to wkleiłem właśnie do tej części i potem wywierciłem sobie dziury na wózki, bo jak wspomnę, u mnie zawsze są te śruby, nie? Że potem przy-, przewierciłem dziury, śrubę włożyłem, tam przykręciłem oczywiście na tak, żeby ona, wózek chodził góra, dół na boki, żeby nie na hama przykręcać. Jak wózek dobrze pracuje, to wtedy klejem sobie zakleję, żeby się ta nakrętka nie odkręcała. Robię całe podwozie, a potem po prostu odklejałem tu. Nakrętek nie widać, bo wiadomo, że są części, buda. I jeszcze oprócz tego na każdą nakrętkę, na ten taką dużą nakrętkę dałem, że akurat mi pasowało na, to, na całą wielkość tego, żeby dociążyć, nie? Żeby dociążyć. I tutaj właśnie jest też z wydawnictwa Sklej Model, ale to jest akurat już składzik P K P Cargo. Tamten jest, przedtem miałem P K P Energetyka, teraz P K P Cargo. Tu jeszcze dodam, że jak ja te kleję, to wiadomo, że te wózki Emaglemos one są takie dzióbki mam niepotrzebne, one są do bani, dlatego zawsze sobie jedną stronę, czyli jak tu pod, mam pomalowane strzałki kierunek jazdy i z prawej strony sobie zaginam sprzęg delikatnie na dół, a z lewej strony zostawiam i wtedy ten sprzęt zagięty daje pod ten prosty. I wtedy jest lepsze pracowanie, yy, że się tak nie, nie rozprzęglać nie powinno, nie? I też wersja jeżdżąca, zestawik P K P Cargo. Także u mnie dużo modeli kartonowych jest wersja jeżdżąca, bo to tanie rzeczy, a też oczy cieszą i mogą też po makiecie sobie jeździć. Także widzimy, kolejna stonka jest z P K P Cargo i też wersja jeżdżąca.
A tutaj mamy kolejną stonkę Polregio, zestaw helski, bardzo piękny, z czterema Bohunami i Bonanzą. Taki skład właśnie grzeje na trasie Gdynia Główna Hel. I taka sobie zestawik z Polregio. No i Polsat sto czterdzieści dwa pięćset osiemnaście. Pozwolicie, że sobie puszczę z tymi dwoma piętrosami tym razem. I dodam, że jeszcze będzie jedna stonka P T K G K Zabrze, która niedługo może do mnie przyjdzie, ale od razu mówię, że jako nowa lokomotywa, nowy nabytek, znaczy nowy robiony z budy trzy D, ale może być, że tamten film będzie puszczony pierwszy poza kolejnością, bo jak on tylko przyjdzie, to będę chciał zrobić prezentację, także może być, że tamta stonka przyjdzie osobno, ale już nie będę robił znowu prezentacji ze wszystkimi stonkami, bo już teraz dla Was to zrobiłem na życzenie. I tu jest kolejny. Tutaj to samo właśnie zrobiłem, że podwozie przykleiłem do pleksji takiej cienkiej, bo tutaj musi być cienka pleksji, bo tu i to musi to wejść do, tak jak tu jest do środka musi to wejść, nie? I potem to wyciąłem te podwozie z pleksji tak jak powinno być, jak to przykleiłem to podwozie oryginalne. Potem kleiłem to pod, do tej części od spodu i wiadomo, że nakrętki wystawały z wózków, to potem jeszcze nałożyłem na to balast, takie cięższe nakrętki, takie na całą, żeby weszły mi tu, weszła mi tu nakrętka. Dodatkowo jeszcze jest balast, gdzieś nakrętka jest w tym miejscu i, i z tego co pamiętam w kabinie też jest nakrętka, żeby to miało w ogóle dociążenie. No i też wiadomo, że do pomocy musi być lokomotywa z napędem, nie?
I tak prezentuje się kolejna stonka. To jest, przypomnę, tu jeszcze właśnie jest Polsat S U czterdzieści dwa pięćset osiemnaście. Tutaj jest S U czterdzieści dwa pięćset trzydzieści cztery Polregio. Tutaj mamy S M P, S M dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy P K P Energetyka, S M czterdzieści dwa osiemset dziesięć P K P Cargo. No i tamte na dole to jest S P, ale nie pamiętam numeru, bo to i zobaczyć z daleka nie zobaczę. Musiałbym po prostu jakoś to sobie przypomnieć. A to jest S P czterdzieści dwa, coś tam. Ale ona na filmiku jeździła kilka razy już. Ostrość. A ta oryginalna pikowska to jest S M czterdzieści dwa dziewięćset dwadzieścia sześć Piko. Także tyle mam stonek. No się dojdzie to właśnie. Tylko tamto będzie już w wersji jeżdżącej, ta z, z druku trzy D. Bo tam właśnie jest podwozie, będzie podwozie z B R dwieście dziesięć. No to tyle, taką prezentację krótką chciałem zrobić z moich wszystkich stonek. To dobra, to na razie. Przygotujemy sobie tutaj jakiś inny tabor znowu.